Mort zainteresował się kamieniem. Dostrzegł w nim skręcone muszle, relikty pierwszych dni świata, kiedy Stwórca z nikomu nieznanych powodów tworzył istoty ze skał. Morta interesowało wiele spraw, na przykład dlaczego ludzkie zęby do siebie pasują. Często się nad tym zastanawiał. Albo czemu słońce wschodzi za dnia zamiast nocą, kiedy jego światło bardziej by się przydało. Znał standardowe wyjaśnienie, ale jakoś go nie przekonywało. Krótko mówiąc, Mort należał do takich osób, które są groźniejsze niż worek grzechotników. Chciał mianowicie zrozumieć logikę praw rządzących wszechświatem. To trudne zadanie, ponieważ coś takiego nie istnieje. Kiedy Stwórca składał ten świat, miał mnóstwo znakomitych pomysłów, jednak uczynienie go zrozumiałym jakoś nie przyszło mu do głowy. Tragiczni bohaterowie zawsze cierpią, kiedy bogowie się nimi interesują, ale naprawdę ciężki los mają ci, na których bogowie w ogóle nie zwracają uwagi. Ojciec znowu na niego wrzeszczał, jak zwykle. Mort rzucił kamieniem w gołębia, niemal zbyt najedzonego, żeby odskoczyć na bok, i powlókł się z powrotem przez pole. Takie były powody, dla których w wigilię strzyżenia wiedźm Mort z ojcem wyruszyli przez góry do Owczej Wólki. Worek ze skromnym dobytkiem Morta spoczywał na grzbiecie osła. Miasteczko składało się właściwie tylko z rynku. Po czterech stronach otoczonego sklepami i warsztatami, gwarantującymi okolicznej rolniczej społeczności pełny zakres usług. Po pięciu minutach Mort wyszedł od krawca ubrany w luźną, brązową szatę nieokreślonego kształtu. Nie została odebrana przez poprzedniego właściciela, czemu trudno się dziwić. Miała akurat dość miejsca, żeby chłopiec mógł dorastać w jej wnętrzu. Pod warunkiem, że zamierzał wyrosnąć na dziewiętnastonogiego słonia.
Ojciec przyjrzał mu się krytycznie. Bardzo ładna, mruknął. Jak na swoją cenę. Drapie, poskarżył się Mort. Mam uczucie, że są tu ze mną różne inne cosie. Tysiące chłopców byłoby bardzo wdzięcznych za taki ładny, ciepły. Lezek zastanowił się i po chwili namysłu zrezygnował. Ubiór. Mógłbym go z nimi nosić na zmianę? Pytał Mort z nadzieją. Musisz wyglądać na sprytnego, oświadczył surowo Lezek. Musisz robić wrażenie, wyróżniać się z tłumu. Co do tego nie było wątpliwości. Będzie się wyróżniał. Słuchając, wsłuchując się we własne myśli, ruszyli przez zatłoczony rynek. Mort zwykle lubił wizyty w miasteczku. Lubił jego kosmopolityczną atmosferę, dziwne dialekty wiosek oddalonych o pięć, czasem nawet dziesięć mil. Dzisiaj jednak czuł się dziwnie zalękniony. Jakby przypomniał sobie coś, co się jeszcze nie wydarzyło. Jarmark funkcjonował mniej więcej tak. Ludzie szukający pracy stali w nierównych szeregach pośrodku placu. Wielu z nich nosiło na kapeluszach niewielkie symbole obwieszczające światu, jakiego fachu się nauczyli. Pasterze mieli strzępek wełny, woźnice wiązkę koń, końskiego włosia. Dekoratorzy wnętrz skrawek dość ciekawej heskiej tapety i tak dalej. Chłopcy szukający mistrzów zebrali się po osiowej stronie rynku. Idź, stań tam i czekaj, aż ktoś przyjdzie i zaproponuje ci terminowanie, powiedział Lezek bez przekonania. Znaczy, jeśli mu się spodobasz. A jak on to sprawdzi? No, Lezek urwał. Tego akurat Hanysz nie wytłumaczył. Mężczyzna sięgnął do swej ograniczonej wiedzy o jarmarkach. Obejmowała głównie targi bydła. Postanowił zgadywać. Przypuszczam, że policzą ci zęby i tak dalej. Sprawdzą, czy nie masz kataru i nie kulejesz. Lepiej nie wspominaj o czytaniu. To ludzi niepokoi.
A potem co? Zapytał Mort. Potem będziesz się uczył zawodu. A jakiego zawodu konkretnie? No, stolarstwo jest całkiem niezłe, stwierdził Lezek. Albo złodziejstwo. Ktoś musi to robić. Mort spojrzał na swoje stopy. Był posłusznym synem, jeśli tylko o tym pamiętał. A skoro ojciec wymagał, żeby został czyimś terminatorem, postanowił być dobrym terminatorem. Co prawda stolarstwo nie zapowiadało się zbyt obiecująco, drewno żyło własnym, upartym życiem i miało skłonności do pękania. Oficjalni złodzieje rzadko trafiali w ramtopy, gdzie ludzie nie byli dość bogaci, żeby sobie na nich pozwolić. No dobrze, rzekł w końcu. Spróbuję. Ale co będzie, jeśli nikt mnie nie weźmie do terminu? Lezek poskrobał się po głowie. Sam nie wiem. Myślę, że powinieneś doczekać do końca jarmarku. Chyba o północy. Właśnie zbliżała się północ. Lekki szron okrył bielą kamienie bruku. Na szczycie zdobnej wieży zegarowej nad rynkiem dwie delikatnie rzeźbione figurki wynurzyły się zza drzwiczek na tarczy i wybiły kwadrans. Piętnaście minut do północy. Mort zadrżał, ale na nowo rozgorzały w nim jaskrawe płomienie wstydu i uporu, gorętsze niż zbocza piekła. Chuchnął w dłonie, żeby się czymś zająć, i popatrzył w lodowate niebo. Starał się unikać spojrzeń kilku maruderów grzebiących w tym, co pozostało z jarmarku. Większość kupców zwinęła już swoje stragany. Nawet sprzedawca gorących pasztecików przestał zachwalać swój towar i zjadał go, nie dbając o osobiste bezpieczeństwo. Ostatni ze współoczekujących zniknął już kilka godzin temu. Był to młody chłopak, przygarbiony, z rozbieżnym zezem i cieknącym nosem. Jedyny licencjonowany żebrak Owczej Wólki uznał go za doskonały materiał. Drugi sąsiad, Morta, miał robić zabawki.
Odchodzili jeden po drugim. Murarze, kowale, skrytobójcy, bławatnicy, bednarze, sztukmistrze i oracze. Za kilka minut zacznie się nowy rok i setka chłopców rozpocznie nowe życie, z nadzieją spoglądając w przyszłość obiecującą długie lata użytecznej pracy. Mort zastanawiał się posępnie, dlaczego on sam nie został wybrany. Starał się wyglądać przyzwoicie. Wszystkim potencjalnym mistrzom patrzył prosto w oczy, by zrobić odpowiednie wrażenie. Przekonać o swej wspaniałej osobowości i wyjątkowo miłych cechach charakteru. Jakoś nie dawało to pożądanych rezultatów. Masz ochotę na gorący pasztecik? Zaproponował mu ojciec. Nie. Tanio je sprzedaję. Nie, dziękuję. Aha. Lezek się zawahał. Mógłbym go zapytać, czy nie potrzebuje ucznia. Zaoferował usługę. Solidny fach, piekarstwo. Myślę, że nie potrzebuje, stwierdził Mort. Nie, chyba nie, przyznał Lezek. To właściwie interes dla jednego. Zresztą i tak już poszedł. Wiesz co, dam ci kawałek swojego. Nie jestem głodny, tato. Prawie bez chrząstek. Nie, ale dziękuję. Hmm. Lezek zmartwił się nieco. Przytupywał trochę, żeby przywrócić stopom nieco życia. Zagwizdał przez zęby kilka niemelodyjnych taktów. Czuł, że powinien coś powiedzieć, udzielić jakiejś rady, przypomnieć, że raz jest się na wozie, a raz pod wozem, objąć syna ramieniem i porozmawiać szczerze o problemach dorastania. Krótko mówiąc, udowodnić, że świat to zabawne miejsce, gdzie, metaforycznie, duma nie powinna skłaniać do odmowy kęsa całkiem dobrego, gorącego pasztecika. Zostali sami. Mróz, ostatni już w tym roku, wzmocnił swój uścisk na kamieniach bruku. Wysoko na wieży koło zębate brzęknęło, przesunęło dźwignię i zwolniło zapadkę. Opadł ołowiany ciężarek. Zabrzmiał przeraźliwy metaliczny zgrzyt i dwie klapy na tarczy odsunęły się, uwalniając mechaniczne figurki. Nierówno, jakby cierpiały na roboci artretyzm. Zamachnęły się młotami i zaczęły wybijać nowy dzień.
No to już, stwierdził z ulgą Lezek. Musieli znaleźć jakiś nocleg. Noc strzyżenia wiedźm nie jest odpowiednią porą na spacery po górach. Może jest tu blisko jakaś stajnia. Północ nastaje dopiero wtedy, gdy zegar uderza ostatni raz, oświadczył Mort. Lezek wzruszył ramionami. Nic nie mógł poradzić na potęgę synowskiego uporu. No dobrze, westchnął. Poczekamy. I wtedy usłyszeli stukanie podków, które na tym pustym placu rozległo się trochę głośniej niż powinna na to pozwolić akustyka. Właściwie stukanie było zadziwiająco nieprecyzyjnym określeniem dźwięku rozbrzmiewającego w głowie Morta. Stukanie sugeruje wesołego małego kucyka, może nawet noszącego na łbie słomiany kapelusz z dziurami wyciętymi na uszy. Tymczasem barwa tego odgłosu wyraźnie wskazywała, że słomiane kapelusze są poza dyskusją. Ogromny biały koń wjechał na rynek drogą od strony osi. Para unosiła się z jego boków. Podkowy krzesały iskry na kamieniach. Kroczył dumnie, jak bojowy rumak. Z całą pewnością nie nosił słomkowego kapelusza. Wysoka postać na jego grzbiecie otulała się płaszczem, zapewne dla ochrony przed zimnem. Gdy koń dotarł na środek placu, jeździec wolno zsunął się z siodła i zaczął szukać czegoś w jukach. Po chwili wyciągnął worek z obrokiem, założył zwierzęciu na pysk i wyraźnie klepnął je w szyję. Powietrze stało się gęste i oleiste, a głębokie cienie wokół Morta otoczyły błękitne i fioletowe tęcze. Jeździec ruszył ku niemu. Czarny płaszcz wzdymał się na wietrze, a stopy stukały lekko o bruk. To były jedynie dźwięki. Poza tym cisza zalała rynek niczym zwały bawełnianej przędzy. Wrażenie zepsuła nieco zamarznięta kałuża. A niech to!
Właściwie trudno było nazwać to głosem. Słowa dźwięczały normalnie, rozbrzmiewały jednak w głowie Morta, nie tracąc czasu na przejście przez jego uszy. Chłopiec rzucił się na pomoc leżącej na ziemi postaci. Chwycił ją za rękę, która była jedynie wygładzoną kością, trochę pożółkłą, jak stara kula bilardowa. Kaptur zsunął się z głowy przybysza i naga czaszka skierowała na Morta puste oczodoły. Właściwie nie całkiem puste. W ich głębi płonęły dwie błękitne gwiazdy, jakby były oknami spoglądającymi w kosmiczną otchłań. Mortowi przyszło do głowy, że powinien się przerazić. Fakt, iż tak się nie stało, wprowadził go w pewne zdumienie. Przed nim siedział szkielet, rozcierał kolana i burczał niechętnie. Szkielet, ale żywy i z jakichś dziwnych powodów niezbyt przerażający. Dziękuję ci, chłopcze, powiedziała czaszka. Jak ci na imię? Mm, zaczął Mort. Mortimer, proszę pana. Wołają mnie Mort. Co za zbieg okoliczności. Pomóż mi wstać. Szkielet podniósł się ostrożnie i otrzepał płaszcz. Mort zauważył, że na biodrach nosi szeroki pas, u którego wisi miecz z białą rękojeścią. Mam nadzieję, że nic się panu nie stało, zauważył grzecznie. Czaszka wyszczerzyła zęby w uśmiechu. Oczywiście, pomyślał chłopiec, nie miała specjalnego wyboru. Nic poważnego. Jestem pewien. Szkielet rozejrzał się i chyba dopiero teraz dostrzegł Lezeka, który robił wrażenie skamieniałego. Mort uznał, że powinien go przedstawić. Mój ojciec, poinformował, wsuwając się między Lezeka a eksponat A. Dyskretnie, żeby go nie urazić. Przepraszam pana, ale czy jest pan śmiercią? Zgadza się. Brawa za spostrzegawczość. Mort przełknął ślinę. Ojciec jest dobrym człowiekiem, oświadczył. Pomyślał chwilę. Dość dobrym, uzupełnił. Wolałbym, żeby go pan zostawił, jeśli nie robi to panu różnicy. Nie wiem, co mu pan zrobił.
Ale proszę, żeby pan przestał. Nie chciałem pana obrazić. Śmierć cofnął się i przechylił czaszkę w bok. Po prostu przeniosłem nas chwilowo poza czas, wyjaśnił. Nie zobaczy i nie usłyszy niczego, co mogłoby go przestraszyć. Nie, mój chłopcze, przybyłem tu po ciebie. Po mnie? Poszukujesz pracy? Morta olśniło. Szuka pan ucznia? Oczodoły zwróciły się ku niemu, a w ich głębi rozbłysło magiczne światło. Oczywiście! Śmierć skinął kościstą dłonią. Spłynęła fala fioletowego blasku, coś w rodzaju wizualnego brzdęk. I Lezek wrócił do życia. Figurki zegara nad jego głową podjęły swe dzieło głoszenia północy. Czas mógł znowu powrócić. Lezek zamrugał. Przed chwilą jeszcze was tu nie widziałem, powiedział. Przepraszam, musiałem się zamyślić. Zaproponowałem chłopcu posadę, rzekł śmierć. Wierzę, że zyska to pańską aprobatę. Nie dosłyszałem, czym się zajmujecie. Lezek zwracał się do szkieletu w czarnym płaszczu, nie okazując nawet śladu zdziwienia. Przeprowadzam duszę do tamtego świata, wyjaśnił śmierć. A tak, rzeczywiście, powinienem się domyślić po ubraniu. Pożyteczna praca, stabilny rynek, solidna firma. Owszem, działa już od dość dawna. Dobrze, bardzo dobrze. Nie sądziłem, wiecie, że mort trafi do takiego fachu. Ale to uczciwa praca. Uczciwa i zawsze potrzebna. Jak się nazywacie? Śmierć. Tato, zaczął mort. Nie słyszałem o takiej firmie, przyznał Lezek. Gdzie ma siedzibę? Od największych głębin morza po zawrotne wysokości, gdzie nawet orłom nie wolno się zapuszczać. To mi wystarczy. Lezek skinął głową. No cóż, tato! Mort szarpnął ojca za rękaw. Śmierć położył mu dłoń na ramieniu.
To, co widzi i słyszy twój ojciec, nie jest tym samym, co widzisz i słyszysz ty, rzekł. Nie strasz go. Czy sądzisz, że chciałby mnie zobaczyć? To znaczy w mojej własnej postaci? Przecież jest pan śmiercią, zawołał Mort. Zabija pan ludzi. Ja? Zabijam? Śmierć był wyraźnie urażony. Na pewno nie. Ludzie bywają zabijani, ale to ich prywatna sprawa. Ja wkraczam dopiero potem. Przyznasz, że świat byłby zupełnie idiotyczny, gdyby ludzie byli zabijani i nie umierali. Prawda? Niby tak, przyznał z powątpiewaniem Mort. Nigdy w życiu nie poznał słowa zaintrygowany. Nie należało do słownika regularnie używanego w jego rodzinie, ale jakaś iskra w głębi duszy mówiła mu, że dzieje się coś niezwykłego, fascynującego i nie do końca strasznego, a jeśli nie wykorzysta tej okazji, przez resztę życia będzie tego żałował. Przypomniał też sobie poniżenia, jakich doznał dzisiejszego dnia, a także długą drogę do domu. <clears throat> Zaczął. Nie muszę umierać, żeby dostać tę pracę, prawda? Bycie martwym nie jest obowiązkowe. A, a, a kości? Nie, jeśli nie masz ochoty. Mort odetchnął. Tego by się trochę obawiał. Jeśli tato się zgodzi, rzekł. Spojrzeli na Lezeka, który skrobał się po brodzie. Co o tym sądzisz, Mort? Zapytał z ożywieniem człowieka pełnego nadziei. Nie każdemu taki zawód by się spodobał. Nie o tym myślałem, muszę przyznać. Ale powiadają, że organizacja pogrzebów to zaszczytna profesja. Wybór należy do ciebie. Pogrzebów? Zdziwił się Mort. Śmierć kiwnął głową i konspiracyjnym gestem uniósł palec do warg. To ciekawe, oświadczył Mort. Myślę, że chętnie spróbuję. Mówiliście, że gdzie się mieści wasza firma? Spytał Lezek. Daleko?
Nie dalej niż o grubość cienia, odparł śmierć. Gdzie pojawiła się pierwsza, pierwotna komórka, tam i ja się pojawiłem. Kiedy ostatnie życie czołgać się będzie pod stygnącymi gwiazdami, tam i ja będę. No tak, zgodził się Lezek. Musicie sporo podróżować. Sprawiał wrażenie oszołomionego, jakby usiłował coś sobie przypomnieć, ale właśnie zrezygnował. Śmierć przyjaźnie poklepał go po ramieniu, po czym zwrócił się do Morta. Masz jakiś bagaż, chłopcze? Tak, powiedział Mort i nagle sobie przypomniał. Tyle, że chyba zostawiliśmy go w sklepie, tato. Nasz worek został w sklepie z ubraniami. Będzie zamknięty, zmartwił się Lezek. W dzień strzyżenia wiedźm nie otwierają sklepów. Musisz wrócić pojutrze. Właściwie jutro. To żaden kłopot, oznajmił śmierć. Pojedziemy już. Na pewno wkrótce będę tu miał jakieś sprawy. Mam nadzieję, że zdołasz nas odwiedzić, powiedział jeszcze Lezek. Zdawał się walczyć z myślami. Nie wiem, czy to dobry pomysł, odparł Mort. No cóż, do zobaczenia, mały. Masz robić to, co ci każą. Zrozumiałeś i... Przepraszam was, panie. Czy macie syna? Śmierć wydawał się nieco zaskoczony. Nie, powiedział. Nie mam synów. Jeśli wam to nie przeszkadza, chciałbym zamienić z moim chłopakiem jeszcze słowo. W takim razie pójdę się zająć koniem, odparł śmierć bardziej niż zwykle taktownie. Lezek objął syna ramieniem. Z pewnymi trudnościami wynikającymi z dużej różnicy wzrostu i łagodnie pchnął go do przodu. Mort, wiesz, że to wuj Hamesz powiedział mi o tym targu rzemiosł. Szepnął. Tak. Mówił mi jeszcze coś, wyznał mężczyzna. Twierdził, że często uczeń dziedziczy interes mistrza. Co o tym sądzisz? No, nie jestem pewien, mruknął. Ale warto się zastanowić. Właśnie się zastanawiam, tato. Hamesz uważa, że wielu młodych ludzi w ten sposób zaczynało karierę. Byli pomocni, zdobywali zaufanie mistrza, a potem, no, jeśli w domu były jakieś córki. Czy pan, hmm, pan wspominał coś o córkach? Jaki pan? Zdziwił się. Pan, twój nowy mistrz. A, on... Nie, raczej nie. On chyba nie z takich, co się żenią.
Wielu sprytnych młodych ludzi zawdzięcza swój awans małżeństwu. Naprawdę? Mort, wydaje mi się, że nie słuchasz. Co? Lezek zatrzymał się na oszronionych kamieniach i odwrócił Morta do siebie. Naprawdę, musisz nad sobą popracować, mój chłopcze, oświadczył. Nie rozumiesz? Jeżeli chcesz do czegoś dojść na tym świecie, to musisz słuchać. Twój ojciec ci to mówi. Mort spoglądał na twarz ojca. Miał ochotę powiedzieć mu o wielu sprawach, jak bardzo go kocha i jak się martwi. Chciał zapytać, co ojciec naprawdę myśli o tym, co przed chwilą widział i słyszał. Chciał wyznać, że czuje się tak, jakby stanął na kretowisku, które nagle okazało się wulkanem. I chciał zapytać, czyjemu małżeństwu ma zawdzięczać awans. Ale powiedział tylko: tak, dziękuję ci, lepiej już pójdę. Za jakiś czas napiszę do ciebie list. Na pewno znajdzie się jakiś przejezdny, który będzie potrafił go nam przeczytać, odparł Lezek. Do widzenia, Mort. Głośno wytarł nos. Do widzenia, tato. Kiedyś was odwiedzę. Śmierć chrząknął dyskretnie, chociaż zabrzmiało to jak trzask pękającej belki. Powinniśmy już ruszać, oświadczył. Wskakuj, Mort. A kiedy chłopiec wspinał się na inkrustowane srebrem siodło, śmierć pochylił się i uścisnął Lezekowi rękę. Dziękuję, powiedział. W głębi serca to dobry chłopak, zapewnił Lezek. Trochę się zamyśla, to wszystko. Ale przecież wszyscy byliśmy kiedyś młodzi. Śmierć rozważył to dokładnie. Nie, stwierdził. Nie wydaje mi się. Chwycił wodze i skierował konia ku krawędziowej drodze. Ze swego miejsca, za czarno odzianą postacią, Mort rozpaczliwie machał ojcu ręką. Lezek także pomachał mu na pożegnanie, a gdy koń i dwójka jeźdźców zniknęli z pola widzenia, opuścił rękę i przyjrzał się jej uważnie. Ten uścisk wydał mu się dziwny, ale nie mógł sobie uzmysłowić dlaczego.